R Z G Interwencje. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. R Z G Interwencje. W środy o dwunastej trzydzieści na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M. Na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Piotr Kuśnierz.
To jest program R Z G Interwencje. Kłaniam się Piotr Kuśnierz, dziś za kamerą Krzysztof Filmanowicz. Jesteśmy w Łężycy. W tym miejscu, dokładnie za mną, znajduje się oczyszczalnia ścieków, a w tym miejscu, gdzie teraz stoimy, ma powstać nowe schronisko dla bezdomnych zwierząt. Czy powstanie? O tym dzisiaj będziemy rozmawiać z moimi gośćmi. Temat zgłosił nam jeden ze słuchaczy, zostawił wiadomość mailową. My postanowiliśmy zająć się tym tematem, ponieważ mieszkańcy Łężycy nie chcą tej inwestycji. Dziś przyszło około pięćdziesięciu, myślę, osób. Za chwilę to Państwo zobaczą. Natomiast ważną informacją jest to, że dziś będę miał okazję rozmawiać nie tylko z mieszkańcami Łężycy, ale również z przedstawicielami miasta, Rady Miasta oraz schroniska. Czas więc przedstawić gości. Musimy teraz jeszcze dojść do miejsca, gdzie są uczestnicy programu. Razem z nami wciąż trwa ożywiona dyskusja, więc wchodzimy jakby tutaj w ten krąg. Magdalena Zwolska, rzecznik schroniska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marcin Pabierowski, miejski radny, Koalicja Obywatelska.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dariusz Lesicki, wiceprezydent Zielonej Góry.
Dzień dobry Państwu.
Oraz oczywiście mieszkańcy Łężycy, którzy dzisiaj tutaj przyszli, aby podzielić się z nami swoim zdaniem na temat tego, że ma tutaj powstać w tym miejscu, gdzie stoimy, schronisko dla bezdomnych zwierząt. Temat zgłosił nam pan Dariusz. Dzień dobry, panie Dariuszu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Proszę na samym początku powiedzieć, dlaczego państwo mieszkańcy nie chcą schroniska dla bezdomnych zwierząt w tym miejscu.
Przede wszystkim zacznijmy od tego, dlaczego sytuacja się ta rozwinęła w taki sposób, ponieważ e, pan prezydent Janusz Kubicki na łamach jednego z radia e, naszych tutaj miejskich, przepraszam, nawet nie miejskich, ale zielonogórskich, e, powiedział, że lokalizacja jest już wybrana i schronisko powstanie z Łężycy, w Łężycy. Dlaczego nie chcemy schroniska? Przede wszystkim z dwóch powodów. Po pierwsze, nadmierny hałas, a po drugie, dlaczego znowu do Łężycy mają spływać wszystkie, przepraszam za określenie, śmieci. Nie chcę nazwać zwierząt śmiećmi, śmieciami, przepraszam, ponieważ no, jest to złe określenie, ale chodzi mi bardziej o to, dlaczego jak my już mamy oczyszczalnię ścieków, która hałasuje i z której wydobywa się naprawdę bardzo przykry zapach, dlaczego dodatkowo mamy jeszcze przyjmować wszystkie zwierzęta z okolicy? Łężyca na to się nie zgadza.
Zadam jeszcze pytanie jednej z osób, które też tutaj są. Dlaczego według Pani schronisko dla bezdomnych zwierząt tutaj to jest zły pomysł?
Przede wszystkim tak, spadek wartości gruntów e, okolicznych. E, ludzie, którzy kupowali już grunty i będą chcieli się tutaj budować, e, niestety, ale będą mieli utrudnioną, e, nie wiem, czy sprzedaż tak jak deweloper, e, zmniejszy się komfort mieszkania, poziom hałasu wzrośnie, także uciążliwość e, całego tutaj e, przedsięwzięcia będzie dosyć wysoka. Plus to, że błąkające, pojawią się błąkające się zwierzęta e, bezpańskie. E, Wszyscy mamy małe dzieci. Też się o to boimy. My, my, my mieszkamy blisko lasu, nie wiem, czy zwierzęta nie będą nam wchodziły na przykład na działkę. Jest mnóstwo obaw, plus dodatkowo jesteśmy, schronisko ma znaleźć się w strefie granicy obszaru Natura dwa tysiące, w okolicy terenów lęgowych dla ptaków, także no jest parę aspektów.
Proszę powiedzieć, czy otrzymali Państwo jakiekolwiek informacje od Urzędu Miasta na temat tego, że ma tutaj powstać schronisko?
Nie, nigdy w ostatnim czasie, czy wcześniejszych czasach, gdy próbowano tutaj, już myślano o jakichś zamysłach na zrobienie w tym miejscu schroniska dla zwierząt, nigdy nikt nie pytał nas, nigdy z nami nie rozmawiał, nie proponował nam takiej możliwości w ogóle wypowiedzenia się w tej kwestii. Tutaj jeszcze dodatkową kwestią jest to, że w bezpośredniej bliskości tego schroniska jest taki ośrodek sportowy, centrum jest boisko piłkarskie, korty do tenisa, gdzie przychodzą osoby z małymi dziećmi, gdzie są, odbywają się mecze piłkarskie w sobotę i w niedzielę. Tego też nikt nie wziął pod uwagę, że na przykład psy, które zostaną podrzucone tutaj przez mieszkańców, ludzi, którzy nie, nie chcą je odtrącić, a jest to zwyczaj u nas, mogłyby na przykład zaatakować osoby, które spacerują, które przychodzą grać, uprawiać sport.
Tyle mieszkańcy, do mieszkańców jeszcze na pewno wrócimy, ale mam pytanie do Magdaleny Zwolskiej teraz, rzecznika prasowego schroniska. Pani Magdaleno, może zacznijmy od takiego pytania ogólnego. Dlaczego w ogóle nowe schronisko jest potrzebne w Zielonej Górze?
No tam to już nie spełnia niestety norm, tam to jest przestarzałe, mamy przestarzałą infrastrukturę, nie mamy na dobrą sprawę żadnych pomieszczeń ciepłych, bo to, co mamy w tym momencie, to jest zaledwie kilka pomieszczeń, w których e, zwierzaki dochodzą po operacjach, e, natomiast e, brakuje nam ich. Mamy zwierzęta chore, starsze, więc potrzebujemy dużo, dużo więcej takich pomieszczeń. Mamy przestarzałą infrastrukturę, chociażby jeżeli chodzi o energetykę, także tu już istnieje zagrożenie i dla zwierzaków, i dla ludzi. Po prostu jest za małe, nie spełnia żadnych, żadnych już norm, te budynki się sypią, także trzeba wszystko po prostu postawić na nowo w innym miejscu.
Jak wyglądała dotychczas komunikacja na linii Urząd Miasta Schronisko w sprawie lokalizacji nowego schroniska?
No, dowiedzieliśmy się od pana prezydenta, że ma być to schronisko tutaj właśnie na Łężycy, natomiast no, nie zostały jeszcze żadne kroki podjęte w tej sprawie, nie ma żadnych planów, nie, nie zostało nic tak zatwierdzone oficjalnie, także no, na razie szukamy miejsca po prostu.
Jaka według Pani jest najlepsza lokalizacja na stworzenie takiego schroniska?
A ciężko powiedzieć, bo nie wiem, co należy do miasta, nie wiem, co należy do lasów państwowych, także tutaj z miastem musimy po prostu usiąść do takich rozmów i zobaczyć na plany. Natomiast na pewno by musiało być to przy lesie, oddalone od zabudowań i z gwarancją taką, że po prostu te zabudowania nie powstaną w promieniu na przykład kilometra, żeby mieszkańcom to po prostu nie przeszkadzało.
Dariusz Lesicki, wiceprezydent Zielonej Góry. Panie prezydencie, dlaczego właśnie to miejsce, Łężyca, ma zostać przeznaczone pod budowę schroniska dla bezdomnych zwierząt?
Szanowni Państwo, od ponad dziesięciu lat, nawet dwunastu, szukamy lokalizacji dla nowego schroniska, nie tylko dla schroniska, ale również dla grzebowiska, ponieważ tego wymaga funkcjonowanie miasta stuczterdziestotysięcznego. I tak naprawdę zaczęliśmy dyskusję, dyskusję o tym, gdzie powinno znaleźć się nowe schronisko dla bezdomnych zwierząt. Jedną z lokalizacji jest lokalizacja w Łężycy na terenie przy oczyszczalni ścieków, która posiada wyposażenie infrastrukturalne, bo tak naprawdę mamy lokalizację grzebowiska na Jędrzychowie, ale wartość nakładów inwestycyjnych, które ponieść trzeba tam, aby doprowadzić media, to jest około sześciu do ośmiu milionów złotych. Tutaj te, ta lokalizacja jest o tyle dobra, że te media są, ale to jest kwestia rozpoczęcia dyskusji. Żadne dokumenty planistyczne jeszcze nie ujrzały światła dziennego, żadne decyzje nie zostały podjęte ani na poziomie Rady Dzielnicy, która jako pierwsza powinna o tym zadecydować, czy będzie tutaj, ponieważ tak jak powiedzieliśmy, łącząc się w dwa tysiące piętnastym roku, nic bez zgody Rady Dzielnicy, a również przedstawicieli w tej Radzie Dzielnicy Łężycy nic się nie będzie, więc ja chcę uspokoić tu mieszkańców, że nie jest to przesądzone, że lokalizacja ta będzie w tym miejscu i tutaj będzie schronisko dla bezdomnych zwierząt. Na pewno jednym z elementów jest znalezienie lokalizacji, która będzie dobrą lokalizacją. Wiemy doskonale, że inwestycje tego typu, inwestycje, które są społecznie nieakceptowalne, bo tak należy o tym mówić, są trudne do znalezienia, jeżeli chodzi o lokalizację, bo na pewno wszyscy chcą, żeby to schronisko powstało, tylko nie u mnie, a u sąsiada. I to jest problem, aby znaleźć lokalizację taką, która będzie odpowiadała i warunkom technicznym, czyli nakładom finansowym, które należy ponieść, a poniesie je miasto Zielona Góra, jak również dyskusji społecznej, więc myślę, że to jest jakby otwarcie całej dyskusji.
Budowa takiego schroniska to jaki koszt?
Szanowni Państwo, my robiliśmy analizę budowy schroniska z grzebowiskiem, ponieważ to się jakby w jakiś sposób łączy, to jest około dwunastu milionów złotych.
Proszę powiedzieć jeszcze o tej lokalizacji. Mówił pan prezydent, że to jeszcze nie jest nic pewne na sto procent. Czy możliwa jest lokalizacja przy C R S-ie?
Szanowni Państwo, przy C R S-ie to są grunty lasów państwowych i tak naprawdę w chwili obecnej nie ma możliwości zlokalizowania tam schroniska. Z drugiej strony te grunty są pozbawione infrastruktury technicznej, która tak naprawdę jest, są, jest lwią częścią całej inwestycji, więc ja myślę, że tutaj ta dyskusja, którą rozpoczynamy w sposób bardzo jakby efektywny, bo chcemy znaleźć to, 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 tą lokalizację, ale nie jest to prze, wyznaczeniem czy określeniem w stu procentach, że będzie to lokalizacja w tym miejscu, w którym się znajdujemy. Jest to jedna z propozycji. Jeżeli będą inne, będziemy je również analizować. Na razie zaczęliśmy od tej lokalizacji.
Radny Marcin Pabierowski. Panie radny, według pana, czy rzeczywiście ta lokalizacja jest dobra? I po drugie, czy warto przeprowadzić, jeśli w ogóle można, konsultacje społeczne w tej sprawie, ewentualnie referendum?
Należy się konsultować społecznie, to jest jedna z propozycji. Pamiętajmy o tym, że miasto Zielona Góra zostało powiększone około dwieście dwadzieścia kilometrów kwadratowych po połączeniu miasta z gminą. Są tematy fajne jak ścieżki rowerowe, parki, ale są też tematy trudne jak strefy przemysłowe, jak komunikacja, jak obwodnice, jak schronisko dla zwierząt, jak składowisko odpadów, które kiedyś trzeba będzie gdzieś zaprojektować. To więc należy tę dyskusję planistyczną rozpocząć. Aby zaprojektować schronisko, musimy uwzględnić uzbrojenie terenu, odległości od zabudowań, uwarunkowania geologiczne, uwarunkowania hydrogeologiczne. To więc to wszystko, ekofizjografię, to więc cały proces planistyczny dopiero ruszy. To jest dopiero propozycja. Jest kilka takich rozmów i dyskusji w mieście. Obowiązkiem miasta i nas radnych jest podejmować tematy, tak jak mówiłem, fajne i ciekawe jak parki czy ścieżki rowerowe, ale też tematy trudne. To jest temat, który należy uzgodnić społecznie. Samorządy takie jak Poznań czy Szczecin wybudowały nowoczesne schroniska, które są izolowane, kanalizowane, koło których mieszczą się wybiegi dla psów, mieszczą się też gabinety weterynaryjne, są też wystawy psów robione przez schroniska. To są obiekty już wielofunkcyjne, nowoczesne, dobrze wkomponowane w otoczenie, w środowisko. To więc musimy wpierw znaleźć miejsce, uzgodnić, uzbroić, skosztorysować tę inwestycję, podzielić ją na lata. To więc naprawdę zaczynamy spokojną dyskusję i planistyczną, i dyskusję z mieszkańcami.
Panie prezydencie, konsultacje społeczne to jest takie ogólne sformułowanie. Jak będzie wyglądał teraz dialog miasta z mieszkańcami? Mówię tutaj konkretnie teraz o mieszkańcach Łężycy.
Szanowni Państwo, tak jak to powiedział pan prezydent Janusz Kubicki w Radiu Indeks, powiedział raz, że jest to lokalizacja tutaj, ale później powiedział również, że będziemy konsultować. Dlatego mogę w tej chwili powiedzieć, że te konsultacje się odbędą. Na najbliższej sesji Rady Miasta prezydent zaproponuje, aby każdy z klubów przedstawił jednego kandydata, który o tej lokalizacji będzie mówił. Zaprosimy również organizacje związane z ochroną zwierząt do tego, aby współuczestniczyły w tej debacie. I dlatego chcę uspokoić Państwa, że nie ma decyzji o tym, że lokalizacja ta będzie w Łężycy. Na pewno będziemy szukać takiej, takiej, takiego rozwiązania i to, co powiedziałem, na najbliższej sesji Rady Miasta prezydent przedstawi projekt uchwały o powołaniu komisji nadzwyczajnej, która zajmie się jakby dyskusją na temat lokalizacji. Chcemy, aby to było w układzie konsultacji społecznych szerokich, włączając te organizacje pozarządowe, które tak naprawdę w chwili obecnej w imieniu miasta opiekują się zwierzętami, które są zwierzętami bezdomnymi.
Państwo przysłuchują się temu, co mówi między innymi pan wiceprezydent Dariusz Lesicki. Co państwo o tym myślą, o tej propozycji, że to jeszcze nie jest nic potwierdzone, będzie nadzwyczajna sesja, będą radni na ten temat rozmawiać?
No, bardzo się cieszymy, że sprawa nie jest przesądzona, ale no, chcielibyśmy tutaj miastu dać wyraźny sygnał, że mieszkańcy są przeciwni tej lokalizacji i zrobimy wszystko, żeby Ta lokalizacja tutaj nie, nie była, nie, nie została tutaj.
Według pani, to co pani usłyszała od pana wiceprezydenta, to panią w jakiś sposób uspokaja?
Czy uspokaja, to trudno powiedzieć, bo <laughs> obietnice są zawsze fajne na początku, prawda? Ja tylko się zastanawiam, czy dla psów nie byłoby też stresujące, jeżeli tutaj w lat, w latem odbywają się różne festyny na, na boisku, odbywają się mecze, są hałasy, krzyki. Czy te warunki nie będą wpływały na te zwierzęta?
Ja może zadam jeszcze jedno pytanie, które jakby bezpośrednio pojawiło się w rozmowie z mieszkańcami na samym początku. Niektórzy mieszkańcy się obawiają, że po prostu może to być niebezpieczne, szczególnie dla tych mniejszych mieszkańców Łężycy, kiedy tutaj powstanie ewentualnie schronisko i będą chodziły psy. Czy rzeczywiście jest się czego obawiać?
To znaczy psy nie są puszczane luzem nigdy, wolontariusze zawsze je mają na smyczy, jeżeli wychodzą na spacery, także no tutaj takiej obawy, że coś się wydarzy, nie ma.
Podrzucane psy, które będą wyrzucane na przystanku, bo odległość do przystanku jest daleka.
Dzień dzisiejszy bezpiecznie chodzimy tutaj z dziećmi na spacery sobie, a, a za chwilę będzie, że będziemy się bać, bo wyskoczy nam pies z, za drzewa.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. A jak psy reagują na wystrzały? Z karabinów, z pistoletów, whatever? Bo tutaj bardzo blisko... Nie, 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 to Sylwestra to jest inna sprawa. Tutaj, tutaj jest raz, dwa razy w tygodniu jest strzelnica wojskowa blisko i to jest, i tu słychać, ja mieszkam bardzo daleko stąd i to słychać bardzo, i mój pies reaguje jak szalony.
To znaczy no wystrzały nie są zbyt dobre dla psów, to trzeba przyznać. Psy się po prostu boją, psy reagują naprawdę różnie. Mamy psy agresywne, mamy psy, które się po prostu boją wszystkiego, boją się człowieka, boją się innych psów, a tym bardziej wystrzałów. Więc e, takie psy w trakcie, kiedy słyszą jakiś wystrzał, po prostu demolują wszystko, co mają pod ręką, demolują budę, demolują kojec. No także no to, to trzeba wszystko posprawdzać.
Tutaj, tutaj testują fajerwerki, tutaj jest strzelnica w Czerwieńsku, tu jest huk.
Jest, faktycznie, jest tutaj rejon, w którym raz, dwa razy w roku testuje się w dużej ilości fajerwerki.
Tu samoloty jak, jak durne latają z przyletu.
Te wystrzały są kilka dni, przez kilka dni słyszane. To bardzo wyraźnie w całej miejscowości w okolicy.
Ja mam bezpośrednio pytanie jeszcze do pana wiceprezydenta w związku z hałasem. Czy to schronisko, które powstanie, już mniejsza o lokalizację, to będzie tak zwane schronisko wytłumione, wszystko będzie znajdować się w środku, tak jak jest pod Poznaniem, czy podobnie jak przy ulicy Szwajcarskiej, te pieski mogą gdzieś znajdować się na zewnątrz? To jest ważne w kontekście hałasu. Czy jeszcze za wcześnie na takie deklaracje?
Szanowni Państwo, ja myślę, że my chcemy wybudować nowoczesne schronisko, które spełnia warunki europejskie, a nie schronisko, które tak naprawdę nie spełnia w chwili obecnej żadnych warunków, poza tym, że jest miejsce, gdzie te bezdomne zwierzęta mogą przeżyć chwileczkę, ewentualnie jeżeli są w złym stanie, po prostu tam konają. I ja wychodzę z założenia, że inwestycja, o której mówimy, to jest inwestycja docelowa wytłumionego schroniska, które będzie połączone z obsługą weterynaryjną, ponieważ tego wymagają tak naprawdę przepisy i od tego nie uciekniemy. Kwestią lokalizacyjną będzie na pewno to będzie kwestia ważna, ale tak naprawdę poszukiwanie pieniędzy na to, aby Zrealizować tą inwestycję w Zielonej Górze. To jest, mówię, rząd około dziesięć do dwunastu milionów złotych, bo ja nie mówię, że my możemy tutaj postawić klatki i tak naprawdę za drobne czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy zrobić coś prowizorycznego, ale to nie o to chodzi. Chcielibyśmy, aby te warunki były warunkami odpowiednimi dla tych przyjaciół człowieka, które tak naprawdę straciły tego przyjaciela. Dlatego wychodzimy z założenia, że naprawdę będziemy starali się przygotować takie schronisko, które spełniać będzie warunki i będzie też możliwość jego rozwoju, bo o tym wiemy, że tych przyjaciół człowieka jest coraz więcej, pozostawianych również bezpańsko. To też jest jeden z, jeden z elementów, który się pojawia. Mówię, jeżeli chodzi o przywiązywanie, bo takie wczoraj petycja wpłynęła tu od mieszkańców podpisana przez, że będą te psy przywiązywane do drzew. No ja nie wiem, czy one mają tak, tak naprawdę pokrycie w rzeczywistości, bo to, co wiemy z obserwacji przy ulicy Szwajcarskiej, to jeżeli ktoś chce psa wyrzucić, to go wywozi do lasu. Nie wiem, znaczy, ale, ale tutaj, jeżeli ktoś do, ale jeżeli ktoś tutaj dojedzie, to naprawdę nie ma problemu, żeby tego psa zostawić w schronisku. Nie mówię, że to tu będzie, bo
Ale to tak się nie ma przecież.
Zostawienie psa.
No, przecież codziennie prasa donosi nam i telewizja o tym, że psy są przywiązywane do drzew.
No to ludzie są tragiczni.
Przecież nikt nie przyjeżdża autobusem e, miejskim linią dwadzieścia trzy raz na godzinę po to, żeby przyjechać tutaj, do, zostawić zwierzaka do schroniska. Absolutnie nikt tak nie zrobi o zdrowych zmysłach. Chcielibyśmy również zwrócić uwagę na to, o czym pan wiceprezydent nie powiedział, że tak do końca ta działka nie jest uzbrojona, bo oczyszczalnia ścieków, która stoi tutaj, jest za mną, ona nie ma swoich źródeł e, wody, ujęć i także e, to jest jakby nitka kończąca e, całą sieć kanalizacyjną miasta, więc jak gdyby woda będzie musiała tutaj zostać przygotowana oddzielnie zupełnie, tak? A są oprócz tego w Łężycy przez źródła wody, które są przygotowane dla mieszkańców, więc być może, może się okazać, że wcale ta inwestycja nie, nie byłaby w przyszłości tak tania, gdy trzeba będzie przygotować jeszcze warunki środowiskowe dla poboru wody.
Mam jeszcze pytanie do pana Dariusza. Od pana Dariusza rozpoczęliśmy i zakończymy. Pan Dariusz zgłosił nam ten temat. Mhm. Czy mieszkańcy pojawią się na nadzwyczajnej sesji Rady Miasta? Bo wiemy, że to już to jeszcze nie jest potwierdzone, czy tutaj powstanie, czy nie schronisko. No bo wiemy, że państwa głos też jest bardzo ważny.
Więc tak, czy pojawimy się na specjalnej sesji Rady Miasta? Postaramy się. Jeśli zostaniemy zaproszeni, jak najbardziej nie zostawimy tego bez echa. Przede wszystkim chciałbym tylko skomentować e, słowa pana prezydenta. Najpierw powiedział, że dyskutowaliśmy na temat położenia tego schroniska, później powiedział, że będziemy dyskutować, więc to jest przeczenie samemu sobie, to po pierwsze. Druga rzecz, jest takie piękne powiedzenie, nikt wam nie da tyle, ile mogę wam obiecać. To, że oni chcą nam tutaj dać schronisko, ewentualnie uciszyć nas czymś w zamian, do nas to nie przemawia. Więc my jako mieszkańcy zrobimy wszystko, będziemy protestować i zrobimy wszystko, jeszcze raz powiem, wszystko, aby to schronisko tutaj nie powstało.
Do tematu na pewno będziemy wracać. Jak mówił pan wiceprezydent, sprawa pojawi się na nadzwyczajnej sesji Rady Miasta. Wszyscy tak? Na zwykłej. To może jeszcze tutaj zweryfikujmy.
Ja powiem tak, sprawa będzie na najbliższej sesji zwyczajnej Rady Miasta, ale chcemy powołać komisję nadzwyczajną, która będzie zajmowała się jakby tym problemem. Także dwudziestego szóstego marca jest sesja zwyczajna i w tym momencie będziemy jakby decydować o tym. Zapraszam oczywiście mieszkańców Łężycy, ale to nie będzie dyskusja o Łężycy, tylko dyskusja o tym, gdzie ta lokalizacja może być i powstanie dopiero zespół, który nad tym będzie pracował. Trzy osoby z każdego klubu plus dwie do trzech osób z organizacji zewnętrznych i w tym momencie na pewno. Chcę też zabezpieczyć jakby tutaj interes yy, yy, mieszkańców Łężycy, bo tak jak powiedziałem, nie tylko Rada Miasta, ale przede wszystkim Rada Dzielnicy będzie o tym decydowała i tak naprawdę radni dzielnicy, czyli osoby wybrane przez państwa, będą decydowały, czy to będzie tutaj, czy to będzie gdzie indziej, ale najpierw chcemy znaleźć lokalizację i o tej lokalizacji bardzo szeroko rozmawiać. Również te argumenty, które dzisiaj były przedstawione, one również będą brane pod względem analitycznym, jeżeli chodzi o koszty, koszty infrastrukturalne, koszty dojazdu. Także mówię, ja również dziękuję Państwu za te argumenty, które mówią o tym, że ta lokalizacja jest zła. Dziękuję.
Do sprawy na pewno będziemy wracać. Musimy już kończyć. Dziś pracowali dla Państwa Piotr Kuśnierz, za kamerą Krzysztof Filmanowicz. Zachęcamy do słuchania R Z G Interwencji co środę o dwunastej trzydzieści na żywo na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M. Oglądajcie nas Państwo również w naszych mediach społecznościowych i oczywiście na R Z G kropka P L.
R Z G Interwencje. Decyzje, które niepokoją. Fakty wymagające wyjaśnienia. Każdy dzień przynosi nowe sytuacje. My nadajemy im bieg. R Z G Interwencje. W środy o dwunastej trzydzieści na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M. Na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Piotr Kuśnierz.